No siemanko, z tej strony Globus 500 i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale. I dziś zombie aki coś tam będą robiły. Ej, ja chcę tylko... Nie, nie mogę to... Wolałbym niebieską. Dobra, i musimy... O nie! To są zombiaki! Chyba już nie ma czasu na gadanie, tylko na uciekanie. Co tu się... Coś mi się bagowało, przepraszam. O! Spróbuję tam przeskoczyć. Nie można. Ej, chwila, a nie da się. Trzeba chyba tędy. O, śliska podłoga! O, checkpoint! Wow! <coughs> Co o wenty? Czemu to takie krótkie było? Tudu! Następnym razem nie biorę checkpointa. Chyba nie wezmę checkpointa. Ej, jak to? A, tędy pewnie trzeba. Bo... Ale nie, to powinno się przecież tak normalnie robić. Ej, co mi się... Znowu mam wrażenie, że mi się... Ogarnąłem już. Nie ogarnąłem. Ej, co tu się... Jak to przejdę, to wiecie. Chyba spróbuję tak. Ale mam chyba lagi, serio. I to... I... Tudum. Jak? Dotknąłem minimalnie, nie powinno zaliczyć. To przecież było minimalne. O nie, utknąłem tu, ludzie, ja chcę tam. O nie, co ja narobiłem? To było słabe. Subskrybujcie mój kanał. To mi wyjdzie. Dobra, wstawiajcie łapki w górę. I jak wam się teraz... Jak będziecie wystawiać, to mi na pewno to się uda. Ktoś teraz chyba nie wystawił. Najwięcej wyświetleń chyba... Ej, najwięcej wyświetleń to miałem chyba tam przy złej babci. Przed tą jeszcze długą przerwą na YouTubie. Mam taką przerwę jak Gplay trochę. Bo Gplay miał przerwę długą od YouTube'a. A! Nie? O co? Co ja zrobiłem?
Okej. Bo mi to jeszcze nie wyszło. Szybciej. Oh yeah. O! Co to? Zombiak chyba. Tak, raczej zombiak. Ludzie, muszę uciec. <gasps> Nie strawił mnie. I został mi tutaj mózg, taki duży. Ja mam wypchane całe ciało mózgiem. O nie, mój mózg tu został. O, język ma z tyłu? Aj, co tu się, jak, co? Trzeba mieć farta, żeby to przejść. Okej. Jednak nie trzeba żadnego farta. Pomyliłem się. I już od tej pory chyba skończył się czas pod tym filmem, gdzie trzeba pisać apokalipsa, żeby dostać serduszko. Już chyba skończył się czas, bo nie będę tego, bo nie nadążam, żeby to oglądać niestety. Te komentarze tam. Ale czemu nie mam pod każdym filmem 143 wyświetleń, tak jak pod złą babcią? Jak? Muszę to przejść. To przecież jest łatwe. Jak ja nie mogę tego przejść? Ludzie. Chyba zaraz zwariuję. Okej, przeszedłem. Gdzie checkpoint? O, checkpoint. Tytuł. Ej, szybkie to obby nawet. Tu. Bardzo szybkie. Okej, to teraz tutaj. Myślałem, że to już koniec, bo w wielu obby kubki są prawie blisko końca. Okej, czyli że tu jest jakaś ściana i nie możemy... O, jest... Czyli, aha, czyli że mam być koniem. Okej, jestem konik. O nie, ręka mi tam upadła i się połamała. Zaraz to przejdę.
O nie. Ej, czy można to trawą przejść? Nie, nie można. Byłoby fajnie. O! O nie! Moje ciało uległo rozkładowi. To przecież łatwe. Jak ja tego nie mogę przejść? Po ludzku to powinno się przechodzić. Okej. Okej, super szybkość. Nią, nią. Jak? Co ja zrobiłem? Najlepszy chyba jest 18, bo tu widzę, że parę osób, że ktoś ma 18 i długo jego nie przechodzi. Chyba ta osoba ciągle ma. Szybciej. Go. Obiecuję, tym razem mi to wyjdzie. Wyszło mi. O nie, coś mi się... Znowu. Tak jakoś dziwnie skacze. I to koniec niby. Tym razem musi mi wyjść. To przecież jest dziecinnie proste. XD przeszedłem. Tutaj inne gry, które on stworzył jeszcze. To fajnie. Mój ulubiony kolor, czerwony biorę. I gdzieś tam sobie i wyruszam w dal. Co tu się dzieje? Okej, co? To ten zombie chyba. Okej. I teraz potem wejdę jeszcze raz.
O nie no. Ej, jak ja to tworzyłem? A podczas tworzenia to tu się nie da normalnie. Wydaje się proste, ale jest trudne. O ja, co ja robię, no ludzie. Zrobię małe oszustwo. Oszukałem to. Nie oszukałem tego. O nie! Ej, zrobię tutaj taką dróżkę, żeby ci, którzy tutaj chodzą to... Ej, nie zapomniałem, co ja robię. Ludzie, no. Chcę zrobić taką drogę, żeby można było przejść. Okej, red, coś. Gościu, próbuję to zrobić. Jeszcze. Lepiej tu nie wchódź, nie radzę ci. Nie no. Więc ja już chyba będę się z wami żegnał. Więc pa pa. Krótkie to oby nawet.